Hej, cześć, witam Was cieplutko z tej strony Aga, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. I dzisiaj zapraszam Was na odcinek, który zaginął, ale się odnalazł i będzie to utracony vlog z Zakopanego. Kompletnie wyleciało mi z głowy, że przecież tam też dla Was nagrywałam, tylko po prostu innym aparatem, którego zazwyczaj nie używam i stąd może te małe opóźnienie, ale pomyślałam, że może części z Was sprawi przyjemność oglądanie tego vloga i ja przy jego edycji takiej pierwszej miałam też uśmiech na twarzy i bardzo dobrze nam się kojarzył. Świetnie spędziliśmy czas i zapraszam. Dzień dobry, dzień dobry, witamy. Zakopiane. Właśnie przyjechaliśmy autokarem. Um, piękna pogoda nas przywitała. Mamy szczęście rzeczywiście wyjątkowe tym razem. Chodź, Alek. I idziemy teraz do Zakopiański bar, żeby coś zjeść. Idź, zobacz, co chcesz zjeść. Zobaczcie, w jakim skulowym miejscu jesteśmy. <laughs> Zaraz idziemy coś zamówić do jedzenia. Pierogi. James znalazł y, swoje ulubione danie w barze mlecznym.
You've got to get the
Słucham, tak, to już jest trzecia porcja. Nie. Co ma nie zjeść? Ja zamówiłam sobie e, pierogi ruskie i zobaczymy, czy dobre. <laughs> Na pewno będą smaczne. James już kończy swoje kotlety. Już jesteśmy w naszym hotelu, hostelu, na samych Krupówkach. <laughs> Zobaczcie nasze miejsce. Aleks znalazł telewizor na, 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 na górze. Tu mamy jakiś... O, zobacz, mamuś, jest toster, są talerze, jest zlew. Tak. Nie wiem, co tutaj jest. Jest jedno łóżko podwójne, jest e, łóżko piętrowe i o, jest wszystko. Pierwsze wrażenia z hostelu nie były tak pozytywne, jak mi się wydawało. Wiedziałam, wiedziały gały, co brały. Cena była bardzo atrakcyjna i też zdziwiłam się, że udało mi się znaleźć em, taką lokalizację. Ale z drugiej strony byliśmy tam na jedną noc i w sumie było wszystko, czego potrzebowaliśmy, oprócz ręczników, także musicie o tym pamiętać. Nie wiedziałam o tym, że nie będzie ręczników, ale poradziłyśmy sobie z mamą fantastycznie, wybrnęłyśmy z tej sytuacji. I jeszcze jest jedna rzecz, że kiedy tam właśnie weszłyśmy, my miałyśmy akurat, nasz pokój był na parterze i trochę się <laughs> przeraziłam, bo muzyka, którą zaraz usłyszycie, e, gdzie kapela grała na żywo, była dość głośna, ale na szczęście uspokoiła mnie mama, która potwierdziła, że o dziesiątej albo o jedenastej już się zaczyna cisza nocna i nie będzie tak głośno i będzie normalnie można spać. I rzeczywiście tak było i było całkiem okej.
Wychodzimy z naszego hostelu. Ja nie wiem, czy cokolwiek będzie słychać. I jesteśmy na Krupówkach. Uhu! No, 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 no. Dzisiaj przewodnikiem naszej wycieczki jest moja mama i ona zorganizowała, znaczy zorganizowała, no idziemy na jakiś szlak, który mama wybierze. James po prostu jest tutaj zachwycony, głowa mu się na prawo i lewo rusza, bo yy, bardzo mu się podoba to, że tutaj jest mnóstwo ludzi na rowerach górskich i on bardzo w tym momencie jest wkręcony w to i prosił mnie, czy on może sam już wynająć teraz rower, bo nie jeździł od trzech dni e, i bardzo by chciał.
Tu jest nosal, możemy iść na górę.
E, jak domyślacie się, moja odpowiedź brzmiała nie, bo nawet ja nie mam pojęcia, gdzie jesteśmy. E, jesteśmy, zatrzymaliśmy się w samym centrum na Krupówkach na, tylko na jeden dzień, także i też nie, nie wiedziałam, jak długo na przykład y, byłoby, jak długo trwa taka atrakcja, jak na przykład spływ Dunajcem, czy wspinaczka na Morskie Oko. I mama mnie uświadomiła dzisiaj, że niestety z tych takich większych, kultowych atrakcji niestety nie będziemy w stanie nic... O Jezu!
Jedną wodę.
Uderzyłam cię tak, że nie będziemy w stanie nic zrobić z tych... Mało co, jak widzicie, orba nie wiem, że żadnych z, z tych atrakcji nie będziemy mogli zrobić, tylko po prostu na luzaku weźmiemy, bo jutro wracamy. Mama mówi, że tutaj były pierwsze źródła terda, te, termalne. Tutaj? Ale myślisz, że jeszcze ciepłe są? Woda?
Tutaj najwięcej płazów i ga- tych gadów. Tu, zobacz, jakie piękne rosiczki.
Aha. Ciekawe, czy znajdziemy. Słyszycie? <laughs> Wzdłuż strumyka. Czekaj, Aluś, czekaj, bo ta kamera tylko mnie rozpoznaje twarzy. Musisz obok mnie się postawić. A. A.
What is a bridge? Oh, Mama.
Muszę uważać, słuchajcie, bo mało co kostki już nie skręciłam. Także nie, jeszcze nie, Alex. Żebym, bo tutaj jest dość wyboiście, żebym zaraz się nie rozwaliła. Ale widoczki i powietrze jest zupełnie inne. W ogóle miałyśmy z mamą jakąś alergię w tym mieszkaniu w Krakowie. Nie wiem, czy to z powodu może kiedyś tam jakiś kot był, czy coś takiego, ale e, łzawiły nam oczy i miałyśmy kichanie.
No, tu można oderwać niedźwiadki.
O! Zobaczcie, Alex! <laughs> O!
Oh. Yeah, there's bed.
<laughs>
There's bed.
To ja bez.
Taking a bit. The water feels different. It doesn't feel like no
How
No, it's bad.
water.
does it feel, Alex?
It feels really pure.
It's cold.
Cold and pure. Like it feels thick.
It, it feels nice because like of how hot it is, and then when you touch it, it's nice. And it's like, yeah, very refreshing.
Very refreshing.
Refreshing, but also.
A zobaczcie, my dzisiaj, mamo, razem, zwróciłam uwagę teraz, daleko stoisz przy kamerze, że jesteśmy tak samo ubrane, biała bluzka, białe trampki i czarne spodnie. Tylko ja paska nie mam. Że jesteśmy tak samo ubrane dzisiaj.
No tylko nieodpowiednie buty mamy, no ale niestety.
No, nie, nie można było wszystkiego spakować w walizkę. Udało nam się dojść.
Now having left.
Kiedy powiedziałam chłopcom, że idziemy w góry, i wyobrażenie było takie, że będziemy się wspinać jak kozice, wiecie, po bardzo stromych zboczach. I trochę byli rozczarowani, że tę trasę, którą wybrała moja mama, która była idealna dla nas, bo pomimo tego, że był pod jakimś tam, wiecie, kątem, też nam dojście na tą dolinę zajęło ponad godzinę, jeśli się nie mylę, nie pamiętam dokładnie. I później jeszcze powrót. I wracając, natknęliśmy się na mnóstwo różnych atrakcji, które teraz zobaczycie. Pewnie dostanę bana za muzykę, ale zobaczymy.
So one you and one you? Yes, okay, that's fine.
<laughs> I już przyszliśmy piechotą na Krupówki i zaraz idziemy do pokoju zostawić rzeczy, które kupiliśmy i e, nie wiem, co będziemy robić później.
Idziemy na Gubałówkę.
Zdecydowaliśmy się, że wyjdziemy na wieczorny spacer. E, po Krupówkach tutaj
Going to Mountain Warehouse.
gra muzyka na żywo. James chce iść do Mountain Warehouse, ale chyba jest zamknięty, nie wiem. E, my chcemy, tak jak mówiłam, ten wyjazd organi- znaczy zorganizowała. <laughs> Mama myślała o nim. Ja nie do końca przemyślałam dobrze sprawę i jutro wyjeżdżamy już o pierwszej, mamy pociąg do Białego. I myśleliśmy właśnie, jak to zorganizować. Czekajcie. Odwrócę się do was. My tutaj poczekamy z babcią. I myśleliśmy o tym, że, że co mamy zrobić, tak? Musimy się o jedenastej wyprowadzić, ale mamy śniadanie podobno w hostelu, także zjemy śniadanie i postaramy się pójść na Gubałówkę, tak? Wjechać, wjechać tym.
Bo innej już możliwość, na cmentarz możemy jeszcze zajść po drodze.
No zobaczymy i o, o jedenastej się wyprowadzimy, pójdziemy sobie spokojnie do, na dworzec, do dworca i tam zjemy też w tej restauracji, w tym barze mlecznym, który mieliśmy dzisiaj. I tak będzie, tak właśnie minie nam e, dwadzieścia cztery godziny w Zakopanem.
Jesteśmy w restauracji i Alex próbuje teraz placków e, ziemniaczanych. Dobre? Z cukrem i ze śmietaną? Bardzo dobre. Jamie, chcesz też? Spróbuj, co myślisz? Alex, you've got two forks. Może być? Wiecie, że ja nigdy nawet chyba nie jadłam oscypka, a placek był tak smaczny, że wzięłam jeden jeszcze. Alex próbuje oscypka.
Ale chciałeś żołędnie, no.
Nie. James też. And? Nice?
It's good. It tastes like ham.
It's cheese. Oh my God, James, you will love that. James, try. Oh my Lord.
Z sosem migdałowym, tym y, dżemem, y, z dżemem.
James zjadł wszystko.
Y...
Alex, jak jest?
Dobrze.
Babcia ma mango. Zobaczcie, jakie mają ładne wafelki. Bardzo wyglądają apetycznie. I jak, Alex?
Dobrze.
Mamuś?
Potrzymasz?
Potrzymam.
Bo chcę teraz schować.
<laughs> Patrz, patrz, patrz. Co tu się dzieje?
Dobrze. Dobrze.
No. Już jesteśmy pod Gubałówką i powiem wam, że się zaczynają zbliżać, um, czy zbliżać, zaczyna się e, wszystko składać. Mama mówi, że jest od dziesiątej e, cisza nocna. I tutaj jest jeszcze kolejka od ósmej do dwudziestej pierwszej trzydzieści. To widzisz, ona się dosłownie co zamknęła niedawno.
To jest od ósmej.
No wiem, ale mówię, że niedawno dopiero co się zamknęła. Jeszcze na dokładkę nocy. <laughs> Kupiłyśmy sobie ciasto.
No.
Kupiliśmy. W cukierni, gdzie pracuje moja widzka Klaudia. Także pozdrawiam bardzo. Oczywiście nie musiało, nie mogło zabraknąć Alka ulubionego miejsca, czyli e, Pantry. Jakby było im mało. Koło kręcące się już było w Energylandii, wszędzie było.
He he finds this more exciting than Energylandia. Mad.
No, he just wants to look around, it's fine. Już się zrobiło późno, znaczy późno, jest po dziesiątej, jak zwykle u nas. Tam jeszcze trochę życie gna, ale my już idziemy do naszego lokum. Ktoś z Was też może zapytać, dlaczego się wybrałyśmy na Gubałówkę wieczorem, a po prostu chciałyśmy sprawdzić mniej więcej, ile czasu zajmie nam dojście z naszego, z naszego hostelu do, na Gubałówkę, bo postanowiłyśmy, że jak najlepiej wykorzystać ten czas, że zanim odjeżdża nasz pociąg do Warszawy, później do Białegostoku, że po prostu pójdziemy na Gubałówkę z samego rana, jeszcze przed śniadaniem i dlatego chciałyśmy zobaczyć, jak długo mniej więcej nam to zajmie, abyśmy mogli zaplanować po prostu czas i się nie spóźnić ani później na pociąg, ani też, yy, ale, ale też, żeby coś jeszcze zobaczyć. Dzień dobry z naszego domu. Już mama wróciła, poszła do sklepu.
Trzy minuty stąd.
Tak?
Hmm.
No. <laughs> I coś ciekawego były jakieś sałatki, bo myślimy, co na drogę wziąć.
Są, były, były i krosanty, ale nie wiedziałam, czy brać krosanty, czy nie.
Nie, bo śniadanie zaraz będziemy jeść.
No.
Dobra. Chciałam tylko powiedzieć, że już się pakujemy powolutku i jeszcze zaraz idziemy na wycieczkę. I zobaczcie, jak wyglądają e, tak pusto, <laughs> jak nie ma, nie ma tłumów, ale idziemy właśnie na e, Gubałówkę. Okazało się, że mamy śniadanie do dziesiątej trzydzieści, także sobie wrócimy w sam raz. Znaczy mam nadzieję, że się zdążymy. Mm, I przed nami góry widać piękne.
Eight minutes to get there.
Aha.
What's macaroni?
Oh, no. Macaroni?
Yeah, macaroni.
Macaron?
No,
Makarony jest pasta.
uh,
Mhm. Wszędzie są te budki, gdzie można kupić oscypki. Nie ma jeszcze ósmej, a widzicie, pan już się otwiera. Słucham.
What exactly is that guy over there doing?
Which one? The leaf blower? <laughs> I don't know. They're getting ready for the day. <laughs> Jamie just woke up.
Literally five minutes to go, I think.
<laughs> I dzisiaj dostaliśmy też, powinnam mikrofon wziąć ze sobą. Tutaj jeszcze pokażę wam, mamy potoczek. Bardzo mi się spodobały wczoraj te kufle e, z piwem, bo to piwiarnia. Zaraz przy potoczku, no przepięknie po prostu. Tutaj pracuje moja Wicka, którą pozdrawiam po raz kolejny. I chcę tylko jeszcze powiedzieć, że my się... Yy... Boże, co ja chciałam powiedzieć? Mamuś, co ja chciałam powiedzieć? Tutaj były te przepyszne placki ziemniaczane. Naprawdę. I oscypek był pyszny. Trochę ociekający tłuszczem, ale... Już mi się przypomniało, co miałam wam powiedzieć, że dzisiaj jest, dostałam rano, wiadomo, rano wiadomość es em es-a o zagrożeniu pogodowym, że podobno od trzeciej mają być nawałnice i nie można się zbliżać do potoków, tak? Chyba do rzek, no. Zobaczcie, otwierają się, otwierają się już stoiska. Wczoraj to było puściutko, a dzisiaj już jest więcej ludzi. Już otwarte jest, tak jak mówiłam, od ósmej. Nie wiem, jestem zdziwiona, że nie ma ludzi, bo myślałam, że będą tłumy. A tutaj są jakieś ponton zjeżdżający. Fajne. <laughs> Można kupić tutaj bilety i w automatach, ale nie wiem, czy chłopcom przysługuje zniżka, chcieliśmy się zapytać. Niestety, ale spóźniliśmy się na tą wcześniejszą, bo nie wiedzieliśmy na temat biletu. Żebym wiedziała, to bym kupiła wczoraj, byłoby to samo. W każdym razie musimy poczekać na następny pociąg, który jest co piętnaście minut, znaczy kolejkę, i będziemy wchodzić. Jak widzicie, ósma pięć, czyli za dziesięć minut pewnie. Już przyjechało. I domyślam się, że ludzie wyjdą, wtedy my będziemy mogli wchodzić.
<laughs> Pink! <laughs>
Alex, no, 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 you wanna go up there?
No, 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 it's fine. To idźcie, sprawdźcie, no. Już siedzimy w pierwszym rzędzie, pan coś tam sprząta yy, i czekaj, o której godzinie miało być? piętnaście po. No to za cztery minutki. Podobno sto dwadzieścia osób może się zmieścić w takim wagoniku. Szkoda, że dzisiaj nie ma takiej pięknej pogody, jaka była wczoraj, ale widać słońce. Ale tutaj jakby plaża taka. <laughs> Nie ma nikogo jeszcze. Jesteśmy pierwsi. I tylko ptaszki śpiewające. I nasze góry.
O, trochę zimno dla chłopca.
Jamie, whenever you wear this hoodie, you look like uh, Miguel from <laughs> not Encanto. Miguel from Coco Loco. Aha. Where? Just like that for a second.
Coś już źle zrobiłam. Wideo chyba.
Wczoraj wieczorem widzieliśmy właśnie te światła tutaj. Nie widzieliśmy ani jednego kotka jeszcze. Te nie są tak odważne <laughs> jak te w, w Włoszech. Alex próbuje. Nie, boi się. tysiąc sto dwadzieścia sześć metrów. No. Alex, come, there's another one. Look, Alex. Hej. Tam jest jeszcze jeden i chilluje się. <laughs> Hej. Boją się tutaj te koty. Zaraz! Boi się. Czekajcie, bo ten mnie woła. Coś pewnie chce, żebym kupiła albo załatwiła.
Czekaj, czekaj, czekaj. Uuu. Jeszcze pokażę Wam z tej perspektywy. To tam musi być tak magicznie wieczorem. Albo właśnie zimą. Ten już tutaj próbuje coś robić. O, babcia tam jest, my tutaj jesteśmy. Chodź, wejdziemy sobie jeszcze na taras widokowy. To jest właśnie ten luksus, że w tym momencie nie ma tutaj w ogóle ludzi, jest bardzo mało. Ale pewnie za dwie trzy godziny <laughs> będzie tłumy, a później po południu będzie padać deszcz. Także, o, pokażę Wam, znalazłam moją mamę. Jest i kuń. Gubałówka. Samo zwiedzanie Gubałówki nie zajęło nam jakoś specjalnie długo, ale tam jedną z atrakcji też jest e, między innymi tor saneczkowy, tak? I powiem Wam, że bardzo długo czekaliśmy, chociaż pomimo tego, że było napisane, że było otwarte, ale czekaliśmy tak spokojnie minimum pół godziny, czterdzieści minut e, z razem z innymi ludźmi, aby to uruchomić. Ja rozumiem, że są jakieś zasady bezpieczeństwa, ale nikt nam nie potrafił powiedzieć z tych panów, którzy tam obsługiwali te wagoniki, e, kiedy nastąpi oficjalne otwarcie, a się baliśmy, że po prostu jeżeli im dłużej czekamy, no to po prostu się później spóźnimy.
Taki kawałek to będzie? Nie, ja więcej chcę.
Grandma and my dum dum.
Mhm. Dobra. Pani chciała kawałek, a mówię to kawałek.
So boys, what do you think of the Polish oscypek? Jamie, to już który dzisiaj jesz?
This is the second one.
Today, within five minutes. Zrobiłam też zakupy.
Got more.
Mhm. So good.
I'm gonna be cooking them tomorrow.
Zakupy. Mama jeszcze jakąś żenicę kupiła. Co to jest ta żenica?
To jest odpowiednik maślanki, do żurku się dodaje.
Ale też kozi albo y, owczy?
Tak, kozi, kozi, owczy, owczy.
Owczy.
To jest
I ile zapłaciłaś za tą butelkę?
osiem złotych.
Ale to trzeba mieć wtyki, żeby tutaj się dowiedzieć, gdzie mama już tutaj...
Tak, ją pani Hajna co roku kupuje.
<laughs> Tak, mama chodzi i wie, gdzie, gdzie zajść. E, idziemy na śniadanie zaraz. Tak jak mówiłam Wam wcześniej, e, powinniśmy się wyprowadzić z tego hostelu o jedenastej. Zdążyliśmy wrócić i plan był taki, że tam zjemy śniadanie. Okazało się, że śniadanie nie było jakieś wybitne. Takie bardzo typowe, wiecie, płatki i dżemy z, z margaryną. A ponieważ ja nie jem ani margaryny, ani płatków, dlatego w sumie zrobiłam sobie tylko chyba herbatę i zjedliśmy coś innego po prostu później na mieście. Ale wracając właśnie, mieliśmy jeszcze troszeczkę czasu do pociągu i zaszliśmy na taki Straganowy ryneczek, bazarek, który był też bardzo blisko tego miejsca, w którym się zatrzymaliśmy, dosłownie za Krupówkami, i tam lokalni artyści, a także twórcy, czy to y, osoby, które mają jakieś małe firmy, swoje biznesy, e, mieli swoje stoiska i tam się też wystawiali i tam spędziliśmy e, tak mniej więcej może godzinę.
Vintage shop. Where is Queen Bee?
Why is the number forty on one on the head?
Maybe that's her. Maybe she's the Queen Bee.
She's the fortieth queen bee.
How beautiful. <laughs> Thank you.
Można wziąć na sobie ten, tylko kokosowe.
Tu jakiś, masz jakieś białko konopne. How is it?
These are good.
Nice?
Proziaki, czyli na sodzie, ale tak jak mówię, no trochę ta receptura moja jest taka wypracowana.
Proziaki, to to widzisz to, co patrzyłyśmy, nie wiem, co to jest.
Żeby były pyszne. Zapraszam, dziś jesteśmy ostatni dzień, więc warto
No zobaczyć, co to jest.
No.
jeszcze po południu czy kiedyś wpaść.
No.
Tak, takie pyszne placki. Niech pani próbuje tutaj.
A z czego jest ten placek? Tutaj jest...
Tajemnica.
A, tajemnica, rozumiem, nie, nie, nie.
Nie tajemnica, nie, to są proziaki, tylko receptura jest na pewno ulepszona, niech pani spróbuje.
Who with?
This is so Please, I need to do it.
Obrazki malowane na, na tym.
Mhm.
Na szkle.
We can go to the house, but can I just, um, but can I just play?
See.
Siadę na konika.
Drozdy. No nie wiem, czy on taki do siadania. Alex on sit.
Każdą bransoletkę muszę na rękę nałożyć.
Mhm. On uwielbia bransoletki. Później nikt tego nie nosi, ale... Aha. Piękne niektóre kolory są.
Mhm. Mm.
Czerwony ładny. Te zielony, zobacz.
O, piękne, no.
Przyszliśmy do tego samego baru, w którym byliśmy pierwszego dnia, czyli wczoraj. I tutaj już zaraz mamy dworzec, także idealnie. Mamy jeszcze godzinkę, czyli w sam raz. I taki jest plan, żeby jeść na tych huśtawkach, co moim zdaniem nie jest najlepszym pomysłem, ale o tym się przekonamy za chwilę. Ja mam zupę, a chłopcy oczywiście kotlety.
Na pociąg nie zdążyliśmy bez problemu, było mnóstwo ludzi i kompletnie nie było wolnych miejsc. Ja nie wiem, czy wspominałam Wam o tym przy okazji tych vlogów z Zatoru, ale mówiłam, że ja rezerwowałam wcześniej wszystko z Londynu i też się zdziwiłam, bo kiedy właśnie szukałam miejsc w pociągu, to to były jedne z ostatnich. I powiem Wam, że byli ludzie, którzy z nami jechali do samej Warszawy.
I stali, cały czas stali albo oczywiście siedzieli gdzieś w korytarzu. Um, kolejna kwestia była taka, że pociąg nasz był opóźniony i bałam się bardzo, bo mieliśmy osiem minut na przesiadkę w Warszawie i to, to jest coś, co zasugerowała mi aplikacja <laughs> kolej kolejowa, e, dlatego kupiłam ten bilet i wyobraźcie sobie, że okazało się, że w tym pociągu właśnie z Zakopanego i później z Krakowa było tak wiele ludzi, którzy później też się przesiadali na ten sam pociąg w, do Białego, że oni poczekali na nas i po prostu my z walizkami jeszcze spotkaliśmy bardzo sympatycznych ludzi, którzy, którym się samochód zepsuł i taka, wiecie, rodzina siedziała przy wejściu i okazało się, że są z naszych okolic i bardzo długo rozmawialiśmy i on, ten pan bardzo nam serdecznie pomógł yy, znieść walizki, bo oczywiście, wiecie, dziury między peronem a pociągiem są ogromne i yy, lecąc, po prostu lecąc, zdążyliśmy na ten pociąg do Białego, także wszystko się super skończyło, byliśmy w domu w miarę wcześnie i ja się bardzo cieszę, że pokazałam chłopcom góry. Bardzo żałuję, że nie zostaliśmy tam dłużej i już planujemy, kiedy moglibyśmy tam wrócić z Gawem do Zakopanego. Zakopane, Kraków chyba mi się bardziej podobał, może dlatego, że wszystko tam jest w miarę spójne. W Zakopanem to tak było trochę pstrokato w niektórych miejscach, ale oczywiście ma swój urok i wzruszyły moje wspomnienia z dzieciństwa, kiedy byłam tam ostatni raz, czy to było trzydzieści lat temu, <laughs> albo i, albo i więcej, ale było naprawdę fantastycznie i tak jak mówiłam Wam też wcześniej, nie wiem, czy wyłapaliście to, James był zachwycony ilością ludzi, którzy na rowerach jeżdżą, na górskich rowerach, a to jest w tym momencie hobby młodego i bardzo bym chciała tam wrócić jeszcze raz, może zimą, nie wiem, ale było świetnie. Bardzo się cieszę też, że chłopcy spróbowali takiego tradycyjnego polskiego jedzenia, czyli właśnie oscypków i myślałam, że na początku będą się krzywić, a im bardzo posmakowało do tego stopnia, że te wszystkie, które do domu przywiozłam, zjedli w przeciągu jednego dnia. I teraz, kiedy jesteśmy w polskim sklepie, to też, też James prosi mnie, żeby kupować mu oscypki i robię mu z grilla i są pyszne. Także mam nadzieję, że Wam się podobało i e, trzymajcie się i do zobaczenia i usłyszenia w następnym odcinku. Pa, pa!